Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Shade, a to kolejny odcinek z Hearthstone'a. Dalej gram talią na Quest Hunterze. Ostatnie dni, kiedy można grać tą talią w tym obecnym składzie kart. Później po dodatku wszystko się zmieni, odejdzie sporo, sporo kart, nie będzie można z nich korzystać. No ale to za jakiś czas zobaczymy, jak to będzie. A tymczasem zapraszam Was na pojedynki.
Prosisz się o lanie.
Jestem kowalem własnego losu.
Pierwszy pojedynek zagramy sobie na maga. Na pewno zostawię ten strzał ze zguby smoków, on się przydaje. Zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z różnymi jednostkami. Wymierzony strzał też mogę zostawić, wybuchową pułapkę raczej wyrzucę, bo może ten mag nie będzie zbyt dużo stronników grał. Tą pułapkę może w ogóle nawet nie będę miał jak striggerować. Aha, Quest Mage. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Później gramy to, wytwórczynię różdżek.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Zobaczmy, co dojdzie. Hmm. Ranna ofiara. Zmniejszył sobie koszt zaklęć. No super. Um, no dobra, z grubej rury jedziemy. Robimy jak najszybciej questa.
Prawdziwe mistrzostwo wymaga poświęcenia.
No, pozbyłem się czarów i teraz za bardzo nie mam... A w zasadzie mam jak się go pozbyć. Zaraz, ile to many potrzebuję. Hmm. Zastanawiam się, to, to... Nie, bo to wtedy będzie zatrzymane, to się nie będzie zgadzało. Dobra, zaczynamy od tego.
Żeby obniżyć sobie koszt mocy. Zastanawiam się, czy może mi jakoś ta wisza z ręki wytrącić. Ale chyba nie.
Szukasz świecy?
No dobra, to tutaj hmm, mogę się go pozbyć i zagrać Tawisza, tak? Tak.
Uciekaj zygzakiem.
Przeciwnik ma dwadzieścia punktów życia, ja mam dwadzieścia osiem i mam jeszcze mocną jednostkę na stole.
Śnieg pogrzebie cię w tej dolinie.
Na razie sytuacja wygląda dobrze. No ale mag ma kupę odpowiedzi na te moje jednostki, także widzę, że nie przejmuję się tu specjalnie. Hmm. Zastanawiam się, czy teraz atakować tą jednostkę, czy od razu bohatera przeciwnika. On tu zagrał jeszcze jakiś, jakiś sekret. Pewnie jest lodowa bariera, no ale nie ma pewności. Mogę wyrzucić, powiedzmy, to, sprawdzić, co to jest. Aha, czyli to jest pewnie lodowa bariera. No dobra. Mm. A zagramy w ten sposób. Zaraz. No tak, to będzie miało trzy. No to tak go dobiję. W tej turze jeszcze go nie, nie mogłem zabić, także nie używałem tego strzału. Może mi się jeszcze przyda do następnej tury. Zobaczymy, co on zagra. Jakieś jednostki, stronników jakichś. Hmm. Odkrywa sobie zaklęcie.
O kurka!
No i pewnie ubije mi tego Tawisza. Tawisz nie zada żadnych obrażeń.
Pomału męczy się z tym questem, jakoś go tam pewnie zrobi prędzej czy później.
Kończy mi się czas.
No, bałwana ulepił. Mm. No dobra, tutaj w tej turze już mogę go załatwić, czy jeszcze nie? Dobra, rozegramy to na spokojnie. Gdy przyjazny stronnik zostanie zaatakowany, tutaj sekret, sekretów nie mam. Hmm. Dobra, to sobie zagramy. No tutaj już zastosuję ten strzał, bo mam tą kartę na ręce, także mogę sobie dobrać sporo kart w następnej turze.
Gotowe.
Chcesz sprawdzić swój intelekt w walce?
No dobra, dodał sobie trochę pancerza, ale myślę, że to mu nic nie da.
Ślady prowadzą tędy.
Zobaczymy, co by tu dobrać. No, nie mam za dużo opcji. No, chyba to najtańsze to. Tak, tak tylko, żeby odnowić moc specjalną za jeden. Dobierzmy sobie trzy karty. No i akurat wykańczamy przeciwnika szybkim strzałem i mocą specjalną. Tutaj zdecydowana przewaga po mojej stronie. Mam nadzieję, że pojedynek Wam się podobał. Przechodzimy na kolejną rangę. Na razie złota, siódma ranga.
Zwycięstwo albo śmierć! Jestem kowalem własnego losu.
Teraz gramy na wojownika. No myślę, że te karty mogę sobie zostawić.
No, drugie takie doszło. Trochę niedobrze, bo jeśli dobiorę Baraka, pogromcę Kodo, to Barak nie będzie mógł wyciągnąć karty za trzy. To moje jedyne karty za, za trzy, jedyne spele za trzy, jakie mam w deku. No ale nie będę się martwił na zapas. Może akurat przyda mi się taka mocna ręka.
Chwała! Tylko złoto się liczy!
Gotowe.
Ulepszamy sobie moc specjalną. No tutaj też muszę jak najszybciej, bo jak zrobi tego questa, no to później już nie wyrobię z tym statkiem przyzywającym piratów. A teraz e, gramy to, to. No już mamy moc za zero. Ciekawe, w co będzie walił, w te hieny z broni.
Chwała! Tylko złoto się liczy!
Krzyżyk oznacza skarb.
No, tego muszę się pozbyć. O! No więc tak, atakujemy tutaj. Doszło mi właśnie to, czego potrzebowałem. No i mam nadzieję, że nie wytrąci mi jakoś ta wisza z ręki. Ale wojownik chyba nie ma takiej możliwości. Nie spotkałem się jeszcze z czymś takim.
Przyda się więcej prochu!
Uciekaj zygzakiem, uciekaj takiej.
No dobra, uda się wygrać czy nie? Ile mu zostało do końca questu? No jeszcze trochę mu zostało. O nie.
<laughs> Nie tak szybko!
Ej, będę się męczył z tym pancerzem. O, zużył jeden ładunek.
Prosto! Ładujemy!
O, dobrze, że doszedł ten strzał, to może... Może jakoś tutaj porobimy tych stronników. A, zagrajmy jeszcze tego.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
No, prowokacja może się przydać. Dobrze, że zaatakował wtedy z tej, z tej broni.
Nie dasz rady tu.
Teraz mogę wjechać mu tawiszem za siedem. No, mam dziesięć i mam prowokację.
No to łup! Najpierw daję łupka, potem biorę łu- e, łupa.
No ale jeszcze w tej turze... Hmm, zostało mu dwa many. No, chyba wygram, chyba wygram. Moi drodzy. Eee, po kolei. Tutaj atak,
Nie dasz rady tu.
atak, atak.
Różdżka wybiera ciebie.
No i tym można wykończyć.
Oj, zaboli.
Kolejny pojedynek wygrany. Seria zwycięstw. O, jestem już na piątej randze złotej, gwarantowanej. Dwie rzadkie karty lądują w mojej skrzyni na koniec miesiąca. No i przechodzimy dalej do kolejnego pojedynku.
Zwycięstwo albo śmierć!
Kolejny wojownik w trzecim pojedynku.
Jestem kowalem własnego losu.
Co by tu zostawić na niego? Broń. Hmm, to wyrzucimy. A broń też wyrzucę. Dobra, zostawię sobie tylko ten czar. Aż dziw, że żadnego druida nie spotkałem wśród tych trzech walk.
Mamy strzał ze zguby smoków, jest dobrze. Tutaj zagranie na drugą turę. Później na trzecią.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptasku.
Jeszcze takie coś będziemy mogli później odpalić.
Dla jednego orka złom, dla innego pancerz.
O, tutaj combo eleganckie.
To różdżka wybiera ciebie.
Chyba nie da się strzelić z tego działa w ten sposób, żeby tutaj jakoś zadziałał z tym małżem.
No, to kogo mam zezłomować?
O, małż się otwiera i zamyka, tego nie wiedziałem. E, co my tu mamy na ręce? Hmm. To to i to pewnie. Hero Power. No jeszcze jedną taką prowokację, bo tam mu doszły.
To różdżka wybiera ciebie.
Doszły mu dwie dodatkowe z tamtej pierwszej.
Przyjmę każdy cios.
No to to jest jakiś taki bazowy wojownik. Nie, niedługo zrobię questa, jak tak dalej pójdzie.
To różdżka wybiera ciebie.
Ta wytwórczyni cały czas atakuje od początku meczu. Tak, to jakiś taki bazowy wojownik. Mm, teraz co? Aha, no to warto by było questa skończyć. Zagramy sobie. Może najpierw Skorpiadę. Ze Skorpiady dobierzemy... Hmm, co on tam jeszcze może mieć? Ten przebijający strzał mnie kusi. Żeby wziąć albo ranną ofiarę. Przebijający strzał. Może nie będę miał na co zagrać. Ja wezmę ranną ofiarę, będzie się dobrze z tym kombiła. Poza tym to jest tani spell, więc Można łatwo odnowić sobie moc specjalną po zagraniu Tavisha.
Nie mam całego dnia.
Żadna siła na Azeroth nie jest w stanie mnie zatrzymać!
O, Rokara. No dobra.
Uciekaj zygzakiem, uciekaj takiej.
Zagramy coś takiego. No to też możemy zagrać. Teraz muszę uważać, żeby się nie wystawić na to. No ale niestety Tavish ma akurat siedem punktów życia. Więc akurat zaatakuje z broni i doda sobie pancerz.
No, to kogo mam zezłomować?
Coś takiego. Hmm. Skorpiady nie zagrywam. Chociaż, bo to działa na zakończenie. Na koniec tury, a nie na początek, więc Skorpiada przeżyje. Hmm. No dobra, dograjmy sobie to.
Chcesz wiedzieć, dlaczego zwą mnie pogromcą kłodów?
No i jedziemy. Mam dziewięć kart na ręce, także nic sobie nie spalę jeszcze. W następnej turze można z tym wyjechać. U, rzezimiat. Czyżby zaatakował w tego? No to zawsze trzy w twarz. No to nie taki bazowy ten wojownik. Myślałem, że... Hmm. Dobra. Tu sobie dopalimy czary. Dobra, zagrajmy to.
Cześć, bal!
No i myślę, że wygramy. No i proszę Państwa, wygraliśmy trzy pojedynki. Idziemy jak burza. No teraz tylko po, dwa, po dwie gwiazdki od piątej rangi. Dostaję niestety trochę mało. No dobrze, to to wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. No i do usłyszenia w przyszłych materiałach. Cześć!